Witajcie, moi drodzy, w tym filmiku chciałbym <clears throat> podzielić się z wami takimi pierwszymi myślami, takim rozważaniem na temat akceptacji. Akceptacja. <clears throat> Kochani, chciałem się zapytać Ciebie, drogi słuchaczu, Ciebie, droga słuchaczko, czy jesteś człowiekiem na sprzedaż? Komu chcesz się podobać? W co celujesz? Na czym Ci zależy? Gdzie szukasz swojego dowartościowania? Kto określa Twoją wartość? Kochani, myślę, że to takie dosyć ciekawe pytania są. Być może się na co dzień nie zastanawiamy nad tym wszystkim, ale no właśnie. Myślę, że wiele problemów ludzie mają z tego tytułu, że mają problem z akceptacją. Nie szukają akceptacji tam, gdzie człowiek powinien szukać akceptacji. Jeżeli urodziliśmy się w grzechu, to ta naturalna potrzeba akceptacji, którą ludzie mieli, Adam i Ewa, przed wejściem grzechu na nich, ta naturalna potrzeba akceptacji była zaspokojona w Bogu. Bóg o nich powiedział: stworzyłem i to jest bardzo dobre. Więc kochani, oni byli zaspokojeni w Bogu. Bóg nadał im tożsamość. Więc oni tutaj żadnego braku nie mieli. Oni nie mieli, nie odczuwali takiej, wiecie, potrzeby zaspokojenia tego pragnienia bycia zaakceptowanym, bo oni po prostu się poruszali w innej tożsamości, w innej rzeczywistości niż my. Oni mieli tożsamość nadaną przez Boga. Więc kochani, później wszedł grzech na wszystkich ludzi, a ta potrzeba ludzka została. Grzech oddzielił człowieka, a ten grzech wszedł na wszystkich ludzi, więc ten grzech nas wszystkich, ilu nas się urodziło, oddzielił od Boga, więc zostaliśmy z potrzebą, która jest niezaspokojona. Dlatego ten temat myślę, że jest ciekawy i warty, żebyśmy sobie zbadali tak w prywatnym życiu, w chrześcijańskim życiu, gdzie, u kogo, w jaki sposób, czym zaspokajamy tą taką potrzebę naturalną, potrzebę akceptacji.
Dlaczego patrząc dzisiaj na ludzi, ludzie mają depresję, mają kompleksy, niskie poczucie wartości, żyją w depresji właśnie, są złamani, sfrustrowani. Z czego to wszystko wynika? Czy u podnóża tego wszystkiego nie jest czasami brak zaspokojenia naturalnej potrzeby akceptacji u Boga? Skoro Bóg nas stworzył, to Bóg wie, jak zaspokoić tą naszą naturalną potrzebę akceptacji. Tylko że kiedy nie żyjemy i nie trwamy w Bogu, bądź nie wiem, może jesteśmy już wierzącymi, natomiast nie umiemy przyjąć tej akceptacji od Boga, to zaczynamy szukać tego wszystkiego poza Bogiem. Poza Bogiem. Więc kochani, <clears throat> wiecie, jak patrzę na Jezusa, może powolutku, inaczej. Kiedyś miałem wymalowany taki obraz Jezusa, wiecie, malusieńki, nic nie mogący, z taką fałszywą pokorą. Taki Jezus, który też jest ukrzyżowany, umarł, jest trupem i już nic nie może. On gdzieś tam, nawet jeżeli zmartwychwstał, to gdzieś tam jest, właściwie nie wiadomo gdzie i no cóż. No więc jeżeli on jest gdzieś tam, to ja jestem tu bezsilny, bezradny, w grzechu się rodziłem, jestem grzesznikiem i ten Jezus nie może mi pomóc w zaspokojeniu mojej akceptacji. Kochani, miałem zły obraz Boga. Nie byłem człowiekiem nawróconym, nie byłem człowiekiem wierzącym. Nie byłem człowiekiem, który spotkał tego, który może zaspokoić moją potrzebę akceptacji. Byłem człowiekiem zakompleksionym, sfrustrowanym, człowiekiem żyjącym w depresji, właśnie z myślami i pragnieniem skończenia ze swoim życiem. Byłem człowiekiem, który ciągle szukał akceptacji u innych. Nie potrafiłem pójść na dyskotekę sam. Musiałem pójść z kimś, bo przecież taki wstyd, taki kompleks sam nie pójdzie. On potrzebuje kogoś, więc robiłem za tak zwaną przyzwoitkę. Było mi z tym źle, ale nie umiałem inaczej.
Kochani, kiedy ubierałem się w nowe ciuchy, to na te ciuchy patrzałem nie tyle swoimi oczyma, czy ja bym chciał w tych ciuchach chodzić, co cały czas czułem wzrok innych, czy to będzie się ludziom podobało. <clears throat> Co to będzie, jak ludzie mnie w takich butach zobaczą, w takich spodniach zobaczą, w takiej kurtce? Co to będzie? Co oni powiedzą? Kochani, znowu szukałem akceptacji u innych. Kiedy w klasie ręki nie podnosiłem, choć wiedziałem i znałem odpowiedź na dane pytanie i mogłem piątkę dostać, to wiecie, większość klasy nie podnosiło, więc ja też nie podnosiłem. Szukałem akceptacji w większości, żeby się nie wychylać, żeby być takim, jak ich oczekiwania wobec mnie. Kochani, co to jest za życie? W domu, w rodzinie, oczywiście w pewnej mierze rodziców trzeba było słuchać. Natomiast wiecie, takie życie w dorosłym życiu, które podlega opiniom ludzkim i zaspokaja ludzi, realizuje oczekiwania ludzi, szuka akceptacji u ludzi, to nie jest życie, to jest masakra. Więc kochani, do czasu nawrócenia byłem tu na ziemi i żyłem jak sierota. Byłem tu na ziemi jako człowiek, który nie zna Boga, który chodził z tą potrzebą akceptacji i miał tą potrzebę niezaspokojoną i to niezaspokojenie właśnie wyrażało się w szukaniu akceptacji na różne sposoby, poza Bogiem. Więc miałem tak zwane przeklęte życie. <clears throat> Myślę, że to u każdego funkcjonuje na różny sposób. Mi akurat między innymi tak wyszło, jak tutaj opowiadam, bokiem. Natomiast <clears throat> wiecie, w momencie, kiedy Bóg do mnie przyszedł, to ja zobaczyłem obraz Boga zupełnie inny niż ten, o którym na początku filmu mówiłem. Zobaczyłem obraz Boga, Ojca w Chrystusie Jezusie. Zobaczyłem kogoś, kto był przyklejony do woli Ojca. Zobaczyłem Jezusa, który wypełniał wolę Ojca. Zobaczyłem Jezusa, który wyraża Ojca, który jest obrazem Ojca, idealnym, doskonałym. A więc funkcjonowanie Jego osoby było dla mnie wzorem. No i pojawiła się kwestia akceptacji. Czy Jezus szukał gdzie Jezus szukał akceptacji? Gdzie miał spełnioną tą potrzebę akceptacji? Czy on miał tą potrzebę spełnioną, czy nie miał tej potrzeby spełnionej? I zobaczyłem Jezusa, który mówi: moim pokarmem jest spełnić wolę tego, który mnie posłał. Zobaczyłem Jezusa, który mówi: ja i Ojciec jedno jesteśmy. Zobaczyłem Jezusa, który wypełniał wolę Ojca. Zobaczyłem Jezusa, który mówił słowa Ojca, wykonywał dzieła Ojca. Zobaczyłem Jezusa, który poddawał się pod działanie Ducha Ojca. Zobaczyłem Jezusa, którego pragnieniem było <clears throat> wypełnianie właśnie woli Ojca. Poddał się Ojcu. Poddał się Ojcu. Jego bogactwem był Ojciec. Jezusa interesowała opinia Ojca o nim. Jezus nie musiał tu na ziemi wypełnić woli Ojca. On miał przeznaczenie tu na ziemi, miał przeznaczone dzieło do wykonania i gdyby tego dzieła nie wykonał, no cóż, no wróciłby tam, skąd przyszedł. Pewnie by sobie z Ojcem tam w niebie podyskutowali na ten temat. Dlaczego, synu, nie wykonałeś? <clears throat> Ale wiecie, Jezus, wykonując wolę Ojca, pragnął wykonać wolę Ojca. On był zakotwiczony w woli Ojca. On był zakotwiczony w Nim. On miał akceptację w wykonywaniu woli Ojca. On był akceptowany w kontekście wykonywania woli Ojca. I chciał tego i tego pragnął. On miał tą potrzebę akceptacji zaspokojoną w Ojcu. I to widać było po jego życiu. I to jest ten obraz Boga w Chrystusie, który zobaczyłem. Zobaczyłem faceta, który po prostu poruszał się z werwą. Poruszał się jako silna, mocna osobowość. Poruszał się jako ten, który był przyklejony do woli Ojca, przyklejony do Ojca. I on się nie dał oderwać ani diabłu, ani ludziom. On nie szukał akceptacji u diabła w świecie materialnym. On nie szukał zaspokojenia potrzeby akceptacji u ludzi.
Jezus był zaspokojony w Ojcu. I to jest ten wzór, który powinienem przyoblekać. Więc wszelkie obszary, które we mnie, wszelkie obszary, w których rozeznaję brak akceptacji Ojca, a szukam akceptacji u ludzi albo w świecie, w rzeczach, czy w wiedzy jakiejś, to wszystko są namiastki. Ja powinienem, jak rozeznaję braki, jak rozeznaję to, że jakby tą potrzebę akceptacji kieruję nie do Ojca, ale w co innego, to powinienem z tego pokutować, powinienem się odwrócić. Powinienem znaleźć całkowitą akceptację u Ojca w Chrystusie Jezusie. Powinienem zobaczyć, że tu już nie ja żyję, ale żyje we mnie nowy człowiek. Chrystus Jezus we mnie, wedle udzielonej mi łaski przez okazane miłosierdzie. Powinienem żyć i doświadczać zaspokojenia w Ojcu, bo Syn, ten, który jest usynowiony w Chrystusie Jezusie, ten, który ma Ojca w niebie, ten, który jest wykupiony na własność temu Ojcu, już nie szuka akceptacji w świecie, już nie szuka akceptacji u ludzi, w jakichś systemach, w jakiejś wiedzy, u jakichś tam celebrytów, idoli. Już nie tworzy sobie jakichś bogów sztucznych, tylko szuka, właściwie jest, żyje w wypełnionej potrzebie akceptacji przez Ojca. Kochani, jako chrześcijanie powinniśmy żyć całkowicie wypełnieni akceptacją u Ojca. Nie możemy mieć innych bogów. Tam, gdzie poza Bogiem lokujemy swoje pragnienia, oczekujemy zaspokojenia tych pragnień, oczekiwań naszych, to tam są nasze bogi. To sobie tworzymy bożki, którym później podlegamy, które na nas wywierają wpływ, które nas niszczą, które nas okradają z Bożego Ojcowskiego błogosławieństwa. Więc, kochani, czy Jezus był człowiekiem szukającym właśnie uznania u ludzi, akceptacji u ludzi? Absolutnie nie. Cały czas miał pod górkę.
Ludzie go w końcu zabili. System polityczny, ekonomiczny i religijny go zabił. Więc nie szukał akceptacji tu na ziemi, bo wiedział, że nie zostanie tu przyjęty. Absolutnie wiedział, że nie znajdzie tutaj zaspokojenia potrzeby akceptacji na ziemi. U nikogo i nigdzie. On był w Bogu, w Ojcu, a Ojciec był w nim. I to było rozwiązanie dla niego. Kochani, chciałbym, żebyśmy przeczytali taki werset Łukasza 14:26, bo teraz chciałbym zahaczyć troszeczkę o nas jako osoby wierzące, bo mamy się przemieniać przez odnowienie swojego umysłu, mamy być tej myśli Chrystusowej. No więc myślę, że to są ważne rzeczy. Ewangelia Łukasza 14:26. Jezus powiedział takie słowa. A szły z nim liczne tłumy i obróciwszy się, rzekł do nich: Jeśli kto przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści ojca swego i matki, i żony, i dzieci, i braci, i sióstr, a nawet i życia swego, nie może być uczniem moim. Kto nie dźwiga krzyża swojego, a idzie za mną, nie może być uczniem moim. Kochani, krzyż, który mamy dźwigać, to nie są choroby, niemoce, słabości, to nie jest dźwiganie przekleństwa, które Jezus wziął na siebie i zaprowadził do grobu, ale krzyżem to są te doświadczenia z powodu Chrystusa Jezusa, z powodu pójścia za Jezusem Chrystusem. <clears throat> Więc czy Jezus tu mówi, żebyśmy szukali, że uczeń, którego On powołuje do uczniostwa, czy taki chrześcijanin ma szukać akceptacji u matki, żony, dzieci, braci, sióstr, a nawet życia swego, czy w takim życiu, wiecie, tym starym? Jezus mówi nie, nie. My nie mamy podobać się ludziom, my mamy się podobać Bogu. Z tego tytułu będziemy prześladowani. Przeczytajmy Mateusza 5, 11, 20.
I będziemy mieli pod górkę po prostu, kochani. To jest ten krzyż. Z powodu Jezusa, z powodu poruszania się w Chrystusie, życia w Chrystusie, myślenia jak Chrystus, wykonywania Jego woli, Jego dzieł. Z tego tytułu będziemy obrywać i to jest ten krzyż, który mamy dźwigać. Więc do takiego krzyża Bóg nas powołał, do tego, żebyśmy ten krzyż dźwigali. Mateusza 5, 11, 5, 11, 12. Błogosławieni jesteście, gdy wam złorzeczyć i prześladować was będą i kłamliwie mówić na was wszelkie zło ze względu na mnie. To jest z wykrzyknikiem. Jezus krzyknął tu: błogosławieni jesteście, gdy wam złorzeczyć i prześladować was będą z powodu mojego. Radujcie się i weselcie, albowiem zapłata wasza obfita jest w niebie. Tak bowiem prześladowali proroków, którzy byli przed wami. Albo werset 10. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie z powodu sprawiedliwości, albowiem ich jest Królestwo Niebios. Kochani, pójście za Jezusem to jest przyklejenie się do Jezusa, przyklejenie się do woli Ojca, która jest w Chrystusie Jezusie. To jest słuchanie Jego głosu, to jest przyoblekanie Jego i poruszanie się wedle tego daru, który toruje nam drogę. A tym darem jest On w nas, jako życiodajny duch. Powinniśmy się tego nauczyć i się w tym poruszać. To jest życie w wolności. To jest życie w akceptacji, którą nadaje nam Bóg. To Bóg nam nadaje wartość i my nie musimy szukać wartości w świecie i tak dalej, i tak dalej. Nie musimy być zakompleksionymi ludźmi, sfrustrowanymi, zniszczonymi, w depresji. Jeżeli w Bogu jesteśmy zaspokojeni, również w tym obszarze akceptacji, to my czerpiemy błogosławieństwo od Niego. Doświadczamy tego Ojca, który zaspokaja nas, akceptuje nas. Mamy tą potrzebę zaspokojoną. To jest wolność, kochani. To jest wolność. Wolność w Chrystusie Jezusie. Jezus mówił: poznacie prawdę, czyli mnie, Jezusa, i ta prawda da wam wolność, was wyzwoli. Więc, kochani, bardzo ważna sprawa. Przeczytajmy Galacjan 1:10.
No właśnie widzę taki obraz Jezusa zupełnie inny niż ten, który w Polsce obowiązuje. To nie jest Jezus w żłobku, to nie jest Jezus, który nic nie może. To nie jest Jezus tylko i wyłącznie zabity i martwy na krzyżu, ale to jest Jezus, którego przyjęliśmy jako żywego, zmartwychwzbudzonego człowieka, Syna Bożego. I żyjąc w Nim, żyjemy w innym świecie. Ludzie biegają i szukają akceptacji wszędzie, a nie mogąc osiągnąć tego, ich stan psychiczny jest naprawdę zły. Popatrzmy na młodzież. <clears throat> Galacjan, rozdział 1, werset 10. A teraz, czy chce ludzi sobie zjednać, czy Boga? Czy Jezus chciał sobie ludzi zjednać, czy Boga? Jeżeli mamy brak akceptacji od Boga, to my będziemy chcieli się ludziom podobać. To my będziemy chcieli zaspokoić, nie wiem, pastora, księdza, dyrektora, nie wiem, pracodawcę, męża, żonę, kogokolwiek, sprzedawcę. Kochani, to jest problem. A teraz, czy chce ludzi sobie zjednać, czy Boga? Czy zjednałeś, drogi słuchaczu, sobie przychylność Boga? Czy jesteś w Bogu zaakceptowany? Czy twoja potrzeba akceptacji jest w Bogu i tylko w Bogu? Albo czy staram się przypodobać ludziom? Dlaczego coś robisz? Poszukaj tych motywów w sobie. Komu chcesz się podobać? <clears throat> Czy to, że coś kupujesz, czy to, że gdzieś tam chodzisz, że jesteś taki czy inny, czy to wynika z tego życia w Bogu, z zaakceptowania w Bogu, czy też wynika z tego, że ty kupujesz samochód, żeby się dobrze w towarzystwie poczuć. Nie masz odwagi na przykład złożyć reklamacji albo oddać towaru, którego nie chcesz, bo co? Bo chcesz się sprzedawczyni podobać.
Albo kończysz szkołę, idziesz i robisz szkołę, bo co? Bo chcesz się na przykład rodzicom podobać. Kochani, to jest non-stop szukanie akceptacji nie tam, gdzie człowiek powinien jej szukać. <clears throat> Bo gdybym nadal ludziom chciał się przypodobać, nie byłbym sługą Chrystusowym. To są słowa świętego Pawła. Apostoł Paweł skończył z podobaniem się ludźmi. On kiedyś tak żył. On żył w systemie politycznym, religijnym, ekonomicznym i tam w świecie, w tym zewnętrznym grzeszniku, przypodobał się światu, ludziom, systemom. Natomiast on mówi, zerwałem z tym. Jedyną wartością jest Chrystus Jezus. Jedyną wartością jest to, aby być sługą Chrystusowym, aby się Jemu podobać, aby żyć w Nim, a jednocześnie w Ojcu, aby żyć z zaspokojoną potrzebą akceptacji, którą mamy, którą On miał, którą doświadczał w Ojcu. To są realne doświadczenia. Kto spotyka Boga i Bóg staje się dla niego wszystkim i zaspokaja wszystkie potrzeby, jest człowiekiem spełnionym, bezpiecznym i nie musi tego wszystkiego szukać gdzieś poza Bogiem. Więc kochani, przemyślmy temat. Porozważajmy osobę Jezusa Chrystusa. Zobaczmy Jezusa jako człowieka, który nie szukał akceptacji tu w tym świecie, a jedynie w Ojcu. I ta mentalność, to nastawienie niech będzie w nas. Niech się przejawia umysł i świadomość Chrystusa Jezusa w nas. Amen.